Siema, siema widzów, witam cię bardzo serdecznie. Mamy dość zabawny y, update. Update w sytuacji, która, która wstrząsła całą Polską, tak szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że to wyszło poza internet i to bardzo grubo poza internet, e, bo taki TikToker wrzucił pewien statement, bo, bo, bo jak kojarzycie tą Vanessę, co ostatnio było o niej głośno, że tam sobie przy Auschwitz nagrywała z y, szczęśliwą muzyką, jak ona to podróżuje na y, rowerze, no to jej facet, Kamil Szymczak, jej chłopak, oni w ogóle taką instagramową parę bardzo tworzyli, że wow, super piękni ludzie, drogie rzeczy i tak dalej, no to, no to, no to się to wszystko zburzyło, bo jej chłopak wsadził wycieczki w góry są spoko, no chyba że podczas jednej z nich dowiadujesz się o zydy, kropka, kropka, kropka. Niko Zale, czyli piłkarz, dość w sumie znany ostatnio, jeden z kluczowych zawodników w sumie w polskiej reprezentacji, poinformujesz swoją dziewczynę, co zrobiłeś z moją. I kluczowe w tym wszystkim jest to, że on to wrzucił, nie wiem, z dzień przed y, meczem reprezentacji Polski z Holandią, dlatego wiadomo, że ludzie y, o tym rozmawiali, rozmawiali y, tym bardziej o tym w różnym kontekście, bo tutaj Kamil Szymczak dał zydy, kropka, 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 no i ludzie wiadomo, że większość się domyśliła, że chodzi tutaj o zdradę, a jak o zdradę, to oczywiście o jakieś, no, większe stosunki jego dziewczyny z Nikola Zalewskim i to wszystko było jeszcze głośniejsze przez to, że Nikola Zalewski ma dziewczynę, Włoszkę dokładniej. No i wiadomo, że jakieś takie afery czy coś, prawdopodobnie ludzie nie podejrzewali, że nie wpłynie zbyt dobrze na jego grę. E, szczęście lub nieszczęście wyszło na to, że chy- chyba zbytnio jakoś nie wpłynęło, aczkolwiek niektórzy mówią, że tak. E, ciężko, bardzo ciężko jest takie coś zmierzyć, tylko że przez to, w jaki sposób Kamil Szymczak to wszystko zrobił, czyli nie pokazał żadnych dowodów, więcej statementów nie robił, w sumie ta jego dziewczyna też się nie wypowiadała na ten temat i on zrobił to z d, kropka, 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 jakby bał się napisać zdrada czy coś. Poza tym i tak nawet takie ogłaszanie zdrady swojej dziewczyny, no, no tak, ta, ta, takie dość specyficzne to było, tak? Takie tiktokowe. Dlatego większość ludzi jakoś mega poważnie tego nie odbierało. Wiadomo, że zdrada jest zła, koniec, kropka. I ja widziałem też ludzi, którzy na przykład, nie wiem, chwalili Nikolę, że wow, ale super, ziomek, Włoszkę i Polkę naraz, ale kozak. No, no nie, to, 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 to też idioci. Tylko że chodzi o to, że tak naprawdę póki nie ma żadnych dowodów ani nic, no to no, takie lekkie pomówienie. A biorąc pod uwagę, że pierwszy raz Kamil Szymczak od tamtego czasu, już chyba, nie wiem, z trzy dni po meczu jest, yy, yy, odpowiedział w ogóle, wydał oświadczenie w tej całej sprawie, które jest dość zabawne, yy, powoduje, że ta sytuacja jeszcze śmieszniejsza się stała. Bo część ludzi, wiadomo, też miało takie, hmm, a co jeżeli to jest wszystko ustawione, że tiktokerzy po prostu szukają atencji i tyle. Byłoby to dość dziwne, bo poświęca trochę swoją kobietę pod to wszystko, że wiecie, no jednak ludzie mówią złe rzeczy o niej, okropne. Jeżeli to miałoby być wszystko ustawione, no to podwójnie źle. Bo Nikola, czyli piłkarz reprezentacji, no ewidentnie do niego to do, doszło, tak? No ciężko by było, żeby nie doszło, biorąc pod uwagę, że cała Polska o tym gadała, nawet, nie wiem, dziennikarze sportowi i nie tylko.
E, Dał swoje komentarze na prywatne. No i też we vlogach łączy nas piłka, specjalnie sobie obejrzałem wszystkie przed tą całą akcją i teraz sobie też oglądałem, no to widać było po nim, że trochę jest taki przygaśnięty, tak minimalnie, ale było lekko widać różnicę. Ale co ciekawe, dziewczyna Nikoli Zalewskiego, czyli właśnie ta Włoszka, e, normalnie sobie jakby poleciała z nim na meczyk, wstawiała, że jest na meczyku. E, dwadzieścia godzin temu, jak to teraz nagrywam, na przykład wrzuciła, że dostała kwiaty i tam kocham cię, czyli prawdopodobnie od właśnie Nikoli kwiaty. W- więc tam nie wygląda, jakby była wielka kłótnia, jakby właśnie kobieta się dowiedziała o tym, że ją facet zdradza, nie? No i fakt tego, że to chyba nie jest nic takiego wielkiego lub nawet i może nic się faktycznie tam nie stało, e, to jest właśnie oświadczenie Kamila Szymczaka. Oświadczenie, już wiecie, tak oficjalnie to story jest napisane, ciekawe dlaczego. E, W związku z opublikowaną przeze mnie relacją dnia czternastego szóstego, ej, to jest bardzo oficjalnie, jakby, nie wiem, prawnik mu to pisał. E, To już nie jest osi kropka, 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 <laughs> tylko faktycznie takie poważne oświadczenie. Licznymi nieprawdziwymi informacjami publikowanymi w mediach oraz brakiem komentarzy ze strony zamieszanego postanowiłem się odnieść. Czy, czyli co, czekaj, ty, ty, ty dałeś ludziom jakby pole do tego, żeby sobie dopisywali do historii i dziwisz się, że ludzie dopisują sobie do historii? Wow, niemożliwe! <laughs> No, no i jak brakiem komentarza ze strony zamieszanego, że, że Nikoli Zalewskiego, on się spodziewał, że Nikola mu odpowie na te na story, że to będzie jakaś e, dramka internetowa? Przyznaję, że opublikowanie wspomnianej relacji w emocjach było błędem. Wow! A nieodpowiedzenie doprowadziło do nadinterpretacji sytuacji, która miała miejsce. Czyli oświadczenie w stylu takiego typowego, oj, przecież, przecież to nie jest tak, że bejtowałem, przecież jak wy mogli się interpretować, to, to, to wy jesteście w błędzie, że nadinterpretowaliście to wszystko, przecież z d kropka kropka to chodziło o zdjęcie. Tyle dobrze, że przyznał się do błędu, że wstawienie tej relacji było błędem i to było w emocjach, no, no tyle dobrze, ale na tym się powinno skończyć, nie? A nie, że no jak to mogli się interpretować inaczej niż ja myślałem, przecież to, to było logiczne, że nie chodzi o zdradę. To spowodowało falę niezwykle krzywdzących Vanessę komentarzy. No, no ty spowodowałeś. Ty spowodowałeś falę niezwykle krzywdzących Vanessę komentarzy. Jeżeli faktycznie było tak, jak tutaj to, to wszystko wygląda, czyli że żadnej zdrady nie było, tylko po prostu wsadziłeś swoją kobietę na minę, bo chciałeś, nie wiem, atencji czy coś, to strasznie dla ciebie wygląda. Niestety pomiędzy dwójką doszło do zdarzenia. Zdy arzenia. Chyba o to mu chodziło, tak? Tutaj prostuję to, że to, to chodzi o zdarzenie, a nie zdradę. Okej, ciekawe. Które nigdy nie powinno mieć miejsca, kropka. Okej, czyli faktycznie coś się wydarzyło między Nikolą rzekomo, a tą Vanessą całą. Tylko że to zdarzenie to mo- mogło być różne, nie? Czy to zdarzenie to było po prostu przytulenie się, nie, nie wiem, o, o, obściśnięcie się jakoś bardziej do zdjęcia, to, to, to było to zdarzenie, no nie wiadomo, nie? Nie takiego jednak, jakie wykreował sobie internet. Tak, internet sobie wykreował. No ty tymi zydy kropka kropka do zdarzenia, ty, to ty sobie tego nie wykreowałeś. M- mi się wydaje, że tiktokerzy mają jakiś, nie wiem, specjalny mózg, nie? W sensie, że jakoś, nie wiem, może połowa im działa, jakoś tak to może działa. Ja wiem o tym, że my i tak jako ludzie nie wykorzystujemy w stu procentach swojego mózgu, ale TikTokerzy są wyjątkowi, bo ja jakoś tak z tyłu głowy ja wierzę w to, że on faktycznie nie chciał tej atencji, której dostał, nie? Że ta fala atencji, którą dostał, to go chyba przerosła i może przez to to oświadczenie się pojawiło, no bo wątpię, że nie wiem, ja, jakieś jacyś prawnicy Nikoli, czy tam reprezentacji Polski się odezwali, lub Vanessy, lub Vanessa jakoś go przekonała, żeby dał to oświadczenie. W- wydaje mi się, że on sam do tego doszedł, że miał przez chwilę takie wow, ale fajnie, ile atencji mi idzie, ale potem miał takie ty. Trochę za dużo tego, nie? Co, co ja zrobiłem? Bo, bo chyba wszyscy wiemy, że normalnie takie sytuacje raczej dojrzali influencerzy no, no między sobą prywatnie jakoś to rozwiązują, najwyżej się rozstaną, no okej, no jedna osoba jakoś tam zawiniła czy coś, no ale ty też nie bądź gorszą osobą i nie wiem, ko kop pod dną dołki, nie? Proszę o uszanowanie prywatności Vanessy. Człowieku, ty całą mi prywatność na internet dałeś. Bo, bo teraz to można zdarzenie w sumie podpiąć pod to, że nie wiem, na przykład Vanessa sobie jechała autem i nagle y, Nikola jej wyjechała, a ona miała pierwszeństwo, nie? No to też jest jakieś zdarzenie, więc... <laughs> I, I on się dziwi, że ludzie się domyślali, sobie dopisywali i tak dalej, no super. I wiecie, coś mi się nie klei, bo biorąc pod uwagę, że on to dał i od razu ludzie zaczęli knuć so, swoje teorie, jakby wiadomo, no ludzie się domyślali tylko jednego, no to mógł już wtedy naprostować, a nie z pięć dni po tym. No bo ej, Nikola Zalewski wyjechał mojej dziewczynie, gdy ona miała pierwszeństwo autem, było to zdarzenie, ludzie to odbierają i robią z niej nie powiem co, no to szybko to naprostujmy, to, tak jakby chyba normalny człowiek, chłopak się zachował. Dalej to jest takie w sumie mówienie czegoś, ale nie mówienie do końca, ale sugerowanie już czegoś innego, ale no takie... W sumie to oświadczenie mogłoby nie istnieć i nic by się chyba nie zmieniło zbytnio. Zgaduję, że ta sprawa będzie miała swoją trzecią część i to prędzej niż się spodziewamy, więc ja na to czekam. Wy zostawcie za to subskrypcję, jeżeli jeszcze nie macie, bardzo bym docenił, dziękuję ślicznie. Like też mile widziany. Ja się z wami żegnam, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie.